Falownik Sanyu SX1000. Prezentacja pracy w trybie prostego sterownika PLC. W poprzednich filmach poświęconych funkcji prostego sterownika PLC dostępnego w falownikach Sanyu SX1000 omówiliśmy parametry służące do konfiguracji wspomnianej funkcji oraz zaprogramowaliśmy sterownik PLC do pracy zgodnie z przyjętymi założeniami. Teraz przyszedł czas na prezentację pracy tak zaprogramowanego falownika. Za pomocą panelu obsługi uruchamiamy falownik. Urządzenie rozpoczyna pracę z częstotliwością 10 Hz. Następnie po 10 sekundach częstotliwość ta wzrasta do 20 Hz, by ponownie spaść do 10. Po czasie 10 sekund częstotliwość pracy wzrośnie do 30 Hz, co widzimy aktualnie. Falownik z tą częstotliwością będzie pracował przez 10 sekund. Następnie częstotliwość spada do ustawionych wcześniej 5 Hz. I urządzenie kończy cykl pracy. W parametrze P502 tryb pracy PLC został ustawiony na wartość 1, w związku z czym, tak jak wspomniałem, po wykonaniu jednego cyklu falownik kończy swoją pracę. Dziękuję za uwagę.